Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku kolejowego przeglądu prasowego. Zapraszam do oglądania. A dzisiejszy odcinek chciałbym zacząć z zaproszeniem, abyście obejrzeli najnowszy odcinek na Przesiadce, gdzie to podróżujemy po Austrii. Link będzie w opisie. Od miesiąca nie było odcinka kolejowego przeglądu prasowego, więc wybaczcie, że zaczniemy sobie od takich mm, trochę starszych wiadomości, ale nie będą to jakieś antyki. Jak dobrze wiemy, jakiś czas temu doszło do uaktualnienia instrukcji. Maszyniści nie we wszystkich przypadkach muszą podawać sygnały baczność przed przejazdami kolejowymi i przez pewien okres czasu, gdy można było się spodziewać, że tych wypadków będzie dużo, dużo więcej, do tych wypadków nie dochodziło. Ale niestety lipiec rozwiązał worek z tymi zdarzeniami i od nich również rozpoczniemy ten kolejny odcinek. We wsi Susiec w województwie lubelskim przejeżdżający pociąg pasażerski uderzył samochód osobowy. W wyniku wypadku trzy osoby zostały ranne. Zdarzenie miało miejsce w piątek jedenastego lipca. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że kierowca osobowej Skody nie zatrzymał się przed znakiem stop na niestrzeżonym przejeździe kolejowym i uderzył w bok pociągu Polregio relacji Zamość-Hrebenne. Spalinowy zespół trakcyjny ma uszkodzony wózek jezdny oraz części. Nikt z pasażerów na szczęście nie ucierpiał. Mniej szczęścia miały osoby podróżujące autem. Samochodem kierował pięćdziesięciosześciolatek, który podróżował z dwójką pasażerów, czterdziestojednolatką i pięćdziesięciopięciolatkiem. Wszyscy zostali przetransportowani do szpitala z poważnymi obrażeniami ciała. Na miejscu czynności wyjaśniające policjanci wykonywali pod nadzorem prokuratora. W Skalmierzycach w województwie wielkopolskim w przejeżdżający pociąg Polregio, a mają pecha, uderzył samochód osobowy. Do zdarzenia doszło krótko po godzinie dwunastej we wtorek piętnastego lipca we wsi Skalmierzyce, powiat ostrowski. Z nieustalonych jeszcze przyczyn kierowca auta marki Renault nie zatrzymał się przed sygnalizacją świetlną i uderzył w pociąg relacji Łódź Kaliska Poznań Główny. Podróżowało nim kilkanaście osób oraz obsługa pociągu, ale na szczęście nikt nie ucierpiał. Siła uderzenia była tak duża, że osobówka została poważnie uszkodzona. W środku znajdował się tylko kierowca, do którego wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Uszkodzeniu uległy między innymi słupy podtrzymujące sieć trakcyjną. P K P Polskie Linie Kolejowe przekazały na portalu X, że do zdarzenia doszło na przejeździe z sygnalizacją świetlną. Wstępnie wiadomo, że urządzenia działały prawidłowo, ale szczegóły zdarzenia wyjaśni policja. No czekajcie, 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 bo uciekł mi jeszcze jeden wypadek, no, który taki dosyć poważny skutki ze sobą przyniósł, jeśli chodzi o uszkodzenia pociągu. Zapomniałem o wypadku na przejeździe we wsi Szyszki koło Sokółki w województwie podlaskim, gdzie to w przejeżdżający pociąg uderzył samochód ciężarowy. W wyniku zdarzenia na szczęście nie ucierpiał nikt z pasażerów, jednak ruch pociągów na odcinku Sokółka-Kuźnica Białostocka był całkowicie wstrzymany. Do zdarzenia doszło po godzinie osiemnastej trzeciego lipca. Samochód ciężarowy na niestrzeżonym przejeździe kolejowym w ciągu ulicy Kresowej wjechał pod pociąg Polregio relacji Czyżew-Kuźnica Białostocka. Podróżowało nim siedem osób oraz maszynista, ale nikt na szczęście nie ucierpiał. W wyniku uderzenia elektryczny zespół trakcyjny N pięćdziesiąt siedem A L, który należy do województwa podlaskiego, a użytkowany jest przez Polregio, wypadł częściowo z szyn. Ma też uszkodzoną kabinę. Jak możemy zobaczyć, uszkodzenia E N pięćdziesiąt siedem są ogromne. Ja jestem w szoku, że tutaj maszyniście nic się nie stało. Mam nadzieję, że zdążył uciec z kabiny. Dobra, to już mamy trzeci wypadek w lipcu, a przechodzimy do następnych. Jedna osoba zginęła w wypadku na przejeździe kolejowym w Śniadowie w powiecie łomżyńskim. Do zdarzenia doszło około godziny jedenastej dziewiętnastego lipca na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. Kierujący osobowym Volkswagenem pomimo znaku stop wjechał na przejazd kolejowy wprost pod jadący pociąg Polregio relacji Ostrołęka-Białystok. Mężczyzny nie udało się uratować. Pasażerom nic się nie stało. Na miejscu interweniowały zastępy z J R G i O S P. I niestety na tym nasze e, informacje się kończą. Jak widzimy, uderzenie było od strony pasażera, więc bardzo zastanawiające jest to, że akurat kierowca zginął, a nie pasażer. Dziwna sprawa, więc można tutaj pod uwagę wziąć może jakieś zasłabnięcie i, i przez to ten samochód na tym przejeździe się znalazł. No bo naprawdę bardzo zastanawiające jest to, że no, mimo uderzenia z drugiej strony ten kierujący poniósł śmierć. Zaledwie dzień później, kilkanaście kilometrów dalej, doszło do kolejnego wypadku, również w powiecie łomżyńskim. Wczoraj, kilka minut po godzinie dziewiętnastej w miejscowości Modzele Wypychy doszło do groźnego zdarzenia na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. Samochód marki Opel zderzył się z pociągiem relacji Ostrołęka-Białystok. Z nieoficjalnych ustaleń wynika, że kierowca auta wjechał na przejazd od strony miejscowości Wygoda, nie zauważając nadjeżdżającego pociągu poruszającego się linią kolejową numer trzydzieści sześć w kierunku Białegostoku. Siła uderzenia była na tyle duża, że pojazd został poważnie uszkodzony. Mimo to kierowca wyszedł z wypadku bez obrażeń. Miał ogromne szczęście. Według wstępnych ustaleń wypadku nie ucierpiał żaden z podróżnych ani z obsługi pociągu. I w tym wypadku widzimy, że tutaj na szczęście główna moc tego uderzenia w pakę, w tylnią część samochodu została skierowana, więc to tłumaczy to, że kierujący nie odniósł żadnych poważnych obrażeń. I przechodzimy teraz do najświeższej informacji.
Przed godziną jedenastą w miejscowości Radziszów pod Krakowem doszło do wypadku. Na przejeździe kolejowym samochód zderzył się z pociągiem, poinformował rzecznik prasowy małopolskiego komendanta wojewódzkiego P S P młodszy kapitan Hubert Ciepły. Kierowca osobówki trafił do szpitala. Do wypadku doszło na przejeździe z samoczynną sygnalizacją przejazdową. Samochód osobowy zderzył się z pociągiem relacji Zakopane-Szczecin Główny. Jak przekazała kolej, składem podróżowało blisko czterystu pasażerów. Żaden z nich nie został ranny. Kierowca samochodu został natomiast przewieziony do szpitala w celu dalszej diagnostyki. To mężczyzna w wieku około pięćdziesięciu lat. Bezpośrednio oczywiście ruch na tej linii był wstrzymany, lecz na szczęście już wszystko wróciło do normy. Jest to linia jednotorowa, więc tym bardziej każde opóźnienie i każda chwila zamknięcia toru powoduje ogromne opóźnienia. I chyba jest to ostatnia wiadomość o wypadku na przejeździe kolejowym. Mam nadzieję, że do niczego już nie dojdzie więcej dzisiaj. No ale pozostajemy tutaj w okolicach Krakowa. Do niebezpiecznej sytuacji doszło w rejonie P O D G Raciborowice, gdzie dwa pociągi P K P Intercity jadące w przeciwnych kierunkach znajdowały się na tym samym torze. Do zdarzenia doszło dwunastego lipca około godziny dziewiątej piętnaście. Według informacji dyżurny ruchu na P O D G Raciborowice zamiast wyprawić pociąg Intercity Karłowicz jadący z Warszawy Wschodniej do Krakowa Głównego, zgłosił koledze na stacji Kraków-Batowice, że może wyprawić pociąg Intercity Jadwiga z Krakowa Głównego do Lublina Głównego. Pociągi znajdowały się na tym samym torze, jednak zatrzymały się przed semaforami wjazdowymi. Z uwagi na prowadzone inwestycje P K P P L K na torze numer dwa ruch pociągów na odcinku Zastów Kraków-Batowice odbywa się po jednym torze. To istotna informacja, ponieważ układ torów na P O D G Raciborowice nie pozwala na krzyżowanie pociągów, w wyniku czego jeden z pociągów musiał zostać wycofany do poprzedniej stacji, żeby ten pociąg od Krakowa mógł smyknąć sobie do przodu i zwolnić tor, żeby pociąg, mm, pociąg Intercity Karłowicz mógł do tego Krakowa dojechać. Dojechał ze stupięćdziesięciominutowym opóźnieniem. Całą sytuację wyjaśni oczywiście specjalna komisja kolejowa. Przerwa w ruchu pociągów trwała około dziewięćdziesiąt minut. Prawie tysiąc osób ewakuowano na dworcu kolejowym w Czempiniu, po tym jak w lokomotywie pociągu relacji Świnoujście-Przemyśl pojawił się dym. Do zdarzenia doszło siedemnastego lipca około dwudziestej trzeciej czterdzieści. Służby otrzymały informację o pożarze lokomotywy w pociągu pasażerskim. Pociągiem łącznie podróżowało dziewięćset osiemdziesięciu czterech pasażerów plus ośmiu członków załogi. Obsługa pociągu podjęła decyzję o ewakuacji pasażerów na peron. Strażacy po podłączeniu zasilania trakcyjnego stwierdzili, że nie było żywego ognia, ale w całej lokomotywie wystąpiło silne zadymienie. Najprawdopodobniej doszło do zwarcia instalacji elektrycznej, stąd to zadymienie. Nikt nie ucierpiał, A po około dwóch godzinach podstawiono drugą lokomotywę, a pociąg odjechał w dalszą drogę. I niestety nie jest to jedyny przypadek, gdzie tutaj pociąg P K P Intercity został zatrzymany ze względu na podejrzenie pożaru. Jak tutaj w Czempinie mieliśmy sytuację, że było tylko zadymienie, tak tutaj siedemnastego lipca, tuż przed godziną ósmą na stacji kolejowej w Rawiczu doszło już do bardziej niebezpiecznego incydentu. W ostatnim wagonie pociągu Intercity Mieszko jadącego z Wrocławia do Gdyni wybuchł pożar. Ogień i intensywne zadymienie spowodowały ewakuację kilkudziesięciu pasażerów oraz interwencję straży pożarnej. Ogień pojawił się w ostatnim wagonie składu. Pierwsi pasażerowie opuścili wagon jeszcze przed przybyciem służb. Łącznie ewakuowano od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu osób z dwóch ostatnich wagonów, a na pokładzie całego pociągu podróżowało około czterysta osób. Strażacy szybko zlokalizowali źródło ognia i ugasili pożar. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. Choć oficjalna przyczyna pożaru nie jest jeszcze podana do publicznej wiadomości, nieoficjalnie mówi się, że mogło dojść do przegrzania układu hamulcowego. Pierwsze sygnały o dymie zauważono jeszcze przed zatrzymaniem się w Rawiczu. Ja widziałem zdjęcia tego wagonu i faktycznie klocki hamulcowe to już były bardzo cieniutkie i można powiedzieć, że tam obsada tego hamulca tarła o, o zestaw kołowy, no co mogło spotęgować właśnie tutaj jakieś iskrzenie, więc po zobaczeniu tego zdjęcia przychylam się właśnie do tej nieoficjalnej jeszcze wersji. A jak było naprawdę, to oczywiście musimy poczekać na informacje od komisji, która zbada całą sytuację. Rada Krajowa Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce podjęła decyzję o rozpoczęciu ogólnopolskiej akcji protestacyjnej w dniach dwudziestego ósmego, trzydziestego lipca oraz trzydziestego pierwszego lipca i pierwszego sierpnia w godzinach dziesiąta czternasta. W wielu lokalizacjach w całym kraju odbędą się manifestacje organizowane przez struktury zakładowe związku przy wsparciu organizacji członkowskich O P Z Z. Akcja protestacyjna to odpowiedź na wieloletnie systemowe zaniedbania ze strony rządu, których kumulacją jest dramatyczna sytuacja w P K P Cargo i pogłębiająca się degradacja całego sektora kolejowych przewozów towarowych. Kolej jest systematycznie wypychana z rynku i dyskryminowana, co uderza nie tylko w pracowników, ale także w interes publiczny, bezpieczeństwo państwa i środowisko. Tymczasem faworyzowany jest transport drogowy, przez co zaspokajane są interesy i zachcianki lobby samochodowego. Jest to skrajnie nieuczciwe oraz szkodliwe społecznie i gospodarczo postępowanie, na które nie ma naszej zgody, podkreśla Związek Zawodowy Maszynistów. Organizacja przypomina, że dziewięćdziesiąt procent dróg dla transportu kołowego pozostaje w Polsce bezpłatna, podczas gdy kolej płaci jedne z najwyższych stawek dostępu do infrastruktury w Europie, a polska kolej płaci również najwyższą w całej Unii Europejskiej cenę energii trakcyjnej. I załączam tutaj screen z lokalizacją, gdzie będą protestować pracownicy kolei. I dobrze, przechodzimy do następnej informacji.
P K P Intercity kupiło kamery do monitorowania pracy maszynistów. Narodowy przewoźnik od kilku miesięcy konsekwentnie wdraża strategię poprawy bezpieczeństwa na kolei. Jednym z jej elementów jest montaż kamer rejestrujących pracę maszynistów. Teraz P K P Intercity zakupiło ponad sto takich urządzeń. Nowe kamery trafią do lokomotyw i elektrycznych zespołów trakcyjnych, które do tej pory nie były wyposażone w tego typu urządzenia. Montaż kamer rozpoczął się od pojazdów typu Pendolino. Niestety kamerka mi się już przegrzewa, więc napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy kamery w kabinie y, mają jakiś wpływ na poprawę bezpieczeństwa, czy jest to dobry ruch ze strony P K P Intercity, czy nie. Według y, pracowników niekoniecznie. I ostatnia wiadomość tak na szybkości. Bezkolizyjna przyszłość coraz bliżej. P L K zatwierdziła listę rankingową zadań do realizacji. W ramach pierwszego etapu ogólnopolskiego projektu Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach kolejowo-drogowych, w tym ich przebudowa na skrzyżowania dwupoziomowe, P K P P L K zatwierdziły listę rankingową zadań wybranych do realizacji. Spośród pięćdziesięciu jeden zgłoszeń do dalszych prac zakwalifikowało się szesnaście inwestycji. Projekt o wartości osiemset sześćdziesiąt jeden milionów złotych ma na celu realne zmniejszenie liczby wypadków oraz usprawnienie ruchu kolejowego i drogowego w całym kraju. No i teraz można śmiało powiedzieć, że jest to bardzo dobra decyzja i miejmy nadzieję, że ten cały program zostanie rozszerzony i takich przejazdów kolejowo-drogowych w jednym poziomie będzie z roku na rok coraz mniej, bo faktycznie tylko unikając jakiejkolwiek możliwości kontaktu kierowcy z maszynistą pociągu, z autem, możemy te kolizje wyeliminować. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka K P P. Przypominam o, o nowym odcinku na Przesiadce. Z góry dziękuję za to, że obejrzycie. Czekam na Wasze komentarze, co myślicie o tych wszystkich sytuacjach, które dzisiaj przedstawiłem. I do zobaczenia w kolejnym. Siemaneczko, cześć!